Jest informacja. To jest kuriozum całej tej sytuacji. My nie wiemy, kto powinien dostać i jedyne co wiemy, to to, że na jachty łatwiej było dostać, nawet nie będąc bezpośrednim przedsiębiorcą w branży, bo tak jak tu kolega wspomniał, można było prowadzić firmę konsultingową bądź yy, automarket, tak? I otrzymać, otrzymać to dofinansowanie. Ja rozumiem, że te, te firmy zrezygnowały z tego, ale jeżeli mówimy o całym systemie, to naprawdę bardzo nas to skrzywdziło i nawet to spotkanie z P A R P w styczniu tego roku, gdy było obiecywane, że jednak ze względu na wzmożony, no bo teraz już wiemy, dlaczego wzmożone zainteresowanie było, ale ze względu na wzmożone zainteresowanie przedsiębiorców branży HoReCa, którzy się zebraliśmy w Urzędzie Wojewódzkim, że prawdopodobnie może być kolejna transza jeszcze uruchomiona, bo pierwszy rzut nie było aż tylu chętnych, tak jak tutaj panowie wspomnieli, ze względu prawdopodobnie na duży handel spółkami, które miały dostać to dofinansowania. A obecnie zostaliśmy z niczym i jeszcze jest cały atak na naszą branżę, mimo że naprawdę ucierpieliśmy w trakcie pandemii i nie, nie powinno tak być, by nasze, nasze przedsiębiorstwa, które naprawdę pracują tak jak należy, chciały się rozwijać, a nie mogą, bo ktoś miał pomysł sobie kupić jacht, który po roku może spieniężyć i mieć czysty, czysty pieniądz, całkowicie będąc w innej branży, może nawet nie doświadczając tego, co, co doświadczały inne firmy. Dlatego też apeluję o rozwagę i o niekrzywdzenie restauratorów czy hotelarzy, a skupienie się na tym, kto dostał te pieniądze i dlaczego te pieniądze zostały przyznawane dla tych organizacji, które w ogóle w dużej mierze nie mają nic wspólnego z. Dziękuję. Czy mają Państwo jakieś pytania jeszcze do nas?
To ja do pana mam pytanie. To na, na, a co pan chciał sobie za K P O?
Zgodnie z badaniami Głównego Urzędu Statystycznego obiekty hotelarskie od trzech gwiazdek wzwyż największy udział mają w rynku.
Mhm.
Ja prowadzę obiekt, który nie jest skategoryzowany, skierowany bezpośrednio do osób starszych, do emerytów, do rencistów.
Na co pan pisał wniosek, proszę powiedzieć?
Na co wniosek pisałem?
No.
Na zapewnienie wszystkich norm, które potrzebuję, żeby otrzymać trzy gwiazdko, trzy gwiazdki, czyli remont to było związane z montażem klimatyzacji, by w obiekcie usługi. Ogólnie nasz projekt był po to, by zdywersyfikować działalność tak, że otwieramy dodatkowe usługi w postaci usług cukierniczych, a także podnosimy standard obiektów do trzech gwiazdek i skupiamy się też na poszukiwaniu klientów biznesowych, którzy obecnie, obecnie nie przychodzą.
No i dobrze, brzmi to bardzo sensownie. To dlaczego pan mówi, że pana projekt jest ok, a projekt na jacht już nie jest ok?
Czy były jakieś zakazy na kupowanie jachtów?
Bo, bo nie za bardzo rozumiem, jeżeli projekt spełniał kryteria, bo, bo nie rozumiem za bardzo, tu pan mówi, że, że afera uderza w waszą branżę, ale nie, bo, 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 dobra, ale mówi pan, że afera uderza w waszą branżę wizerunkowo.
Znaczy, ja mówię o tym, że system, ja nie wiem, kto jest lepszy. Ja nie mogę się porównać nawet. Ja nie mówię, że ja, mój projekt jest lepszy. Tak?
A jednocześnie wy uderzacie też wizerunkowo w tą branżę, mówiąc, że właśnie branża HoReCa y, podpisała wnioski na jacht.
Tak. Nie uderzamy w branżę.
To w końcu jaka jest narracja?
Ale ja nie, to znaczy, że pan nie zrozumiał.
To dobrze, że... Nie no...
System jest taki, że to niekoniecznie musiała być branża. Te, te, te przykłady były osób nie z branży HoReCa, które dostawały. To są często, jeżeli tworzymy firmę, wpisujemy P K D takie, jakie sobie życzymy, tak?
Ale z pakietu HoReCa dostawała.
Nie ma obowiązku, tak jak było ileś lat temu, że za każdy dodatkowy P K D musimy zapłacić.
Mhm.
Więc firmy tworząc, tworząc nową działalność, wpisują wszystko. Mam P K D? Mam P K D. Czyli jeżeli...
Okej. Czy te firmy nielegalnie napisały te wnioski? Na jacht i na ten automarket?
I o tym mówimy. System projektu jest wadliwy. To nie chodzi o to, że my złożyliśmy wnioski. Chodzi o to, że wnioski są ocenione, my nie wiemy w jaki sposób, nie wiemy, co było ocenione, jak było ocenione, a też wtrącając ten przykład wykupywania firm przez osoby niezwiązane z branżą. Branża na tym straciła, bo, bo jeżeli firmy były...
Okej, ale to K P O do tego nic nie ma, no handel jest, to jest...
No ma, no bo ktoś ustalił takie bzdurne zasady, no.
Chodzi o zasady rządowe, które zostały ustalone.
Jeżeli tu na Podlasiu była taka historia,
Jeżeli, jeżeli my uczciwie składamy wniosek, bo my to straciliśmy, a ktoś staje obok, firma konsultingowa, która udokumentowała stratę, bo, bo tak często też było, to, to my jako branża na tym tracimy. To nie chodzi o to, że, że my oszukujemy, bo my tą stratę do-, doświadczyliśmy tej straty. Chodzi o to, że można było kupić sobie firmę, zresztą handel yy, kwitł. Chodzi o to, że osoby spoza branży po prostu mając P K D wpisane, nie, nie jako główna działalność, ale jako poboczna albo w ogóle nieistniejąca, tylko wpisana do, do rejestru, mogli złożyć wniosek i te do, dofinansowania otrzymać. I my nie wiemy, właśnie nie ma tej punktacji. Była punktacja w projekcie, że za to jest tyle punktów, za to tyle punktów, tylko później ocena nie została w żaden sposób nam udostępniona. My nie wiemy, o ile punktów przegraliśmy, nie wiemy, z kim przegraliśmy i dlaczego przegraliśmy. My wiemy tylko, że część firm nie dostała dofinansowania, a jeżeli widzimy, że firmy niezwiązane z branżą dostają, no to tutaj jest ten problem. Problem leży w systemie całym stworzonym systemie tej, y, tego dofinansowania. Cały, cały projekt jest wadliwy i krzywdzący dla naszej branży.
bo rozumiem, pan jest przedsiębiorcą jakimś lokalnym tutaj, podlaskim, działającym w branży turystycznej, tak?
Tak. Tak.
To jesteśmy przed biurem Platformy Obywatelskiej, która obiecywała pomoc dla osób poszkodowanych przez zamknięcie granic. Jak pan ocenia właśnie tą pomoc w takim razie?
Właśnie tej pomocy nie da się ocenić pomocy, której nie ma.
No właśnie.
Bo jeżeli, jeżeli są poinformowani, poinformowane są osoby spoza branży, że takie dofinansowanie będzie, to są specjaliści często od pisania wniosków.
Mhm.
Oni wiedzieli, jak te wnioski napisać.
Mhm.
A my po tym kowidzie, po tym wszystkim, co nas dotknęło, teraz też mamy problem zamkniętych granic i nielegalnego nielegalnej imigracji, co też wpływa bardzo mocno na naszą działalność i na to wszystko, co się dzieje. Jeżeli klienci dzwonią i pytają, czy u was nadal jest stan wojenny, no to tutaj jest problem. My mamy problem z tym, że osoby rządzące obecnie krajem nie potrafią, nie chcą nam pomóc w tym, w tym kontekście. Granice są zamknięte, nie ma przepływu. No ja rozumiem, że może być niebezpiecznie, ale jeżeli mamy zamknięte granice, mamy, mamy całość tak zorganizowaną, no to my na tym cierpimy. I ta pomoc, która jest i to pompowana, że naprawdę pomagamy i się dowiadujemy, że ktoś sobie niezwiązany z branżą dostał te pieniądze, to tu jest ten problem. To nie chodzi o to, że, że my, bo jeżeli chodzi o dywersyfikację biznesów, jeżeli prowadzimy biznesy w Augustowie, w, nad jeziorami różnymi, no to logiczne, że mogą kupić jacht.
No to właśnie, to czemu jachtu nie kupić?
Ale jeżeli firma jest z centrum Białegostoku i prowadzi tutaj jakiś zakład y, handlowy i ona kupuje jacht, to gdzie jest ta horeka w tym wszystkim? I w tym jest ten problem.
Gdzie jest wsparcie dla państwa branży, skoro kto inny dostaje to wsparcie?
Tak. I to jest problem.
Mówią, że nie ma pieniędzy, okazuje się, że są ogromne kwoty, tylko zmarnowane, można powiedzieć.
Tak. Tak. Bo to nie trafia do konkretnych tych przedsiębiorców.
Mhm.
I, i tu leży największy problem. I dlatego stoimy, stoimy pod y, biurem y, Platformy Obywatelskiej ze względu na to, że oni w tej chwili od, za to wszystko odpowiadają. Oni to udostępnili, oni zgodzili się na takie warunki, które zostały udostępnione. No a my jako branża na tym naprawdę nic nie mamy, a jednak chcą, chcieli, bo to teraz, teraz jak to wyszło, ale chcieli się reklamować, że pomogli branży, której faktycznie nie pomogli.
Ja już wcześniej słyszałem na przykład dwa takie absurdalne projekty. Jeden to był na przykład zakup wozu transmisyjnego z programu tworzenia nowych miejsc pracy na terenach wiejskich. Ten wóz transmisyjny stał rok w, w stodole, po czym został sprzedany. To był wóz transmisyjny o standardach lepszych niż ówcześnie Polsat czy T V N, czy Telewizja Polska posiadała. Faktycznie nie, nie, po prostu nie stworzono tych miejsc pracy na terenach wiejskich, bo ludzie, którzy by chcieli pracować, byli bezrobotni, musieli wyjechać na przykład, prawda? A druga historia, też pamiętam, na klasztorze prawosławnym w Zwierkach jest takie ogłoszenie, że tam dotacja z funduszy zwiększania atrakcyjności terenów wiejskich. Wiadomo, że to było po prostu motywowane politycznie, dlatego na przykład określony podmiot dostał tą dotację, a nie inny. I wcale to nie zwiększa atrakcyjności turystycznej terenów wiejskich akurat.
Tak, ja dokładnie. Dokładnie. I o tym właśnie mówimy, że brak transparentności przy ocenianiu tych projektów krzywdzi branżę. Bo my jako branża nie mamy pewności, czy te pieniądze trafiały tak jak trzeba, czy, czy się rozchodziły w bliżej nieokreślonych kierunkach. Dlatego nam to bardzo przeszkadza i się na to nie godzimy.
Mogę zmienić temat? Do panów członków Nowej Nadziei miałbym temat.
Znaczy, no, konferencja jest o K P O, także prosiłbym o utrzymanie się tematu konferencji.
Ale właśnie już poczekałem temat konfer- doczekałem do końca tego tematu i miałbym pytanie, czy opowiadacie panowie, jak sądzicie, jak oceniacie kary finansowe wprowadzone w partii za niestosowne, mówiąc w skrócie, wypowiedzi w mediach, mediach w ogóle.
Wie pan co, nie chciałbym tego tematu w tej konferencji poruszać, bo to jest zmiana tematu. Jeżeli chodzi o, o te plotki, które pan wspomina, proszę porozmawiać z rzecznikiem prasowym, z Wojciechem Machulskim.
Ale to nie są plotki. Ja mam na piśmie takie wskazówki, które Państwo otrzymaliście.
Także, także tym bardziej proszę, żeby pan to przesłał dalej, żeby przesłał wyżej. Na pewno centrala będzie wiedziała, jak odpowiedzieć. Rzecznik prasowy na pewno panu odpowie profesjonalnie, szczegółowo i myślę, że pan z odpowiedzi będzie zadowolony.
A jak wysokie są to kary?
Temat jest zakończony. Czy są jeszcze jakieś pytania odnośnie konferencji związanej z K P O?
A dlaczego te kary wprowadzono?
E, tak, ja mam pytanie, bo mam nadzieję, że zgadzacie się, Patryk Walencki, Ruch Społeczny Podlasiński. Mam nadzieję, że zgadzacie się z tym, że to nie, nie tyle przedsiębiorcy są winni, tylko państwo, jeśli chodzi o, e, o ustawę K P O.
Co do zasady, tak, zgadzamy się z tym. Trzeba pamiętać, że to PiS, właśnie rząd Mateusza Morawieckiego, negocjował te warunki. Było zatwierdzone trzysta kamieni milowych, które są dla Polski niekorzystne, które musimy wprowadzić, by w ogóle te pieniądze otrzymać. Natomiast teraz, jeżeli chodzi o przyznawanie tych środków, no to odpowiada to obecny rząd, rząd, który yy, uważam, że nie zawsze słusznie yy, wyznacza yy, kryteria odnośnie przyznawania tych środków. Ponieważ tak jak tutaj kolega wspominał, środki te powinni dostać przedsiębiorcy, którzy faktycznie ucierpieli, którzy faktycznie w tej branży funkcjonują, w branży HoReCa. Natomiast jeżeli ktoś prowadzi, tak jak było wspomniane, tutaj zakład mechaniczny, który w ogóle nie jest związany z tą branżą i w jakiś sposób próbował te środki pozyskać, w jakiś tam sposób, powiedzmy, skorzystając z luki w przepisach, no to w tym momencie weryfikacja powinna być skuteczna i takie środki dla takiego przedsiębiorcy nie powinny być przyznane, tylko środki powinny być przyznane, przyznane faktycznie dla osób, które z branży HoReCa żyją, które faktycznie straty ponieśli.
No tak, nie, nie
E, ostatnie pytanie z mojej strony. E, czyli widzicie, że generalnie e, e, państwo i projekty e, samorządowe gminy są często problemem, jeśli chodzi o wydawanie cudzych pieniędzy na cudze potrzeby. W związku z tym pytanie do Was e, odnośnie naszych lokalnych spraw. P K S Nowa spółka zadłużona na cztery miliony. E, czy jesteście jako Partia Wolnościowa e, za prywatyzacją spółki P K S Nowa? Proste pytanie.
Znaczy w tym momencie rozmawiamy o K P O, myślę, że jest proste pytanie, natomiast nie odchodzimy od tematu.
A to jest proste pytanie, tak czy nie?
E, tak,
Ale to jest bardzo łatwe pytanie. Dla Partii Wolnościowej to jest proste pytanie. To co problem?
To ja mam pytanie, Grzegorz Ketuza, przedsiębiorca w polityce, mam pytanie w związku z K P O i z tymi problemami, które się tutaj e, nakreśla, te problemy, te problemy również znam. Jakie Państwo macie rozwiązanie tego? Co w tej chwili powinno się wydarzyć i co Państwo powinno zrobić, żeby ten proceder zatrzymać lub, na, lub naprawić, jeśli jest faktycznie patologiczny?
znaczy, ogólnie pytania prosimy od prasy, no ale na te pytania...
No ale to jest dotyczące K P O. Jak naprawić ten problem?
Tak, ale pytania prosimy od prasy, natomiast odpowiem. Pierwsze, czemu trzeba się na początku przyjrzeć, to trzeba przyjrzeć się punktacji i systemowi przyznawania pieniędzy z K P O.
No ale punktacja była we wnioskach. Na pewno jak składano wnioski, od razu było na pewno napisane w warunkach, jaka jest punktacja i za co jakie punkty.
Wnioski, jeżeli ktoś otrzy-, jeżeli ktoś otrzymywał wniosek odmowny, bardzo często otrzymywał wniosek bez uzasadnienia, ani bez podania punktacji.
Ale nie ma takiego obowiązku, żeby uzasadnić.
Dlaczego wniosek o
No ale to jest właśnie kwestia
To jest ten problem.
No to
przejrzystości zasad.
I to jest ten
Braku
okej, no to
problem, który
przejrzystości.
dlatego się pytam, co
was
Tak.
należałoby zmienić?
No poprawić, no, no poprawić przejrzystość, no to co wszyscy, <laughs> to co wszyscy wspomnieli.
Już pan jeden punkt, po... no to musiałem panu wyciągnąć, wyciągnąć,
<laughs> No to
Dobrze.
wyciągnąć to od pana.
mamy odpowiedź.
Czy jeszcze coś?
Tak.
Musiałem wyciągnąć to odpowiedź od
Znaczy ja
Czy jeszcze są jakieś
pana.
jestem w ogóle ciekawy to, co powiedział Patryk, czy dotacje nie zakłócają wolnego rynku, bo ja na przykład też miałem
pytania od, od prasy?
Właśnie do tego, do tego zmierzam jako partia wolnościowa tutaj.
działalność przewodnika turystycznego, nie wiedziałem nic o tym konkursie, a ktoś inny poskładał wnioski, więc jeżeli jedne firmy dostaną dotacje, a inne nie dostaną, no to to zakłóca
Dobrze, widzę, że, że nie ma pytań,
Oczywiście.
konkurencję.
także dziękuję wszystkim za przybycie, za udział w konferencji prasowej i życzę wszystkim miłego dnia. Dziękujemy bardzo.
Wzajemnie.